Dziadek Rybka z tej strony, serdecznie witam wszystkich widzów kanału Carbo i Fish. Zapraszam na kolejny materiał z serii Łatwe MOABy z dziadkiem Rybką w grze Call of Duty Modern Warfare 3. Początek nie wygląda zbytnio zachwycająco, zostałem dosyć mocno podziurawiony, jednak udało mi się nie zginąć. Teraz popatrzcie, gdzie rzucę przenośny radar. Jest to dosyć ważne i istotne, gdy chcecie zdobyć Moaba w tym miejscu, które Wam dzisiaj zaprezentuję. Jeszcze przez chwilę będziecie mogli zauważyć na waszych ekranach klasę, jaką dysponowałem, a ja teraz wam przekażę kilka ciekawych wiadomości właśnie w tym materiale. Jednak zanim do tego dojdzie, popowiadam szybciutko troszeczkę o tym miejscu, które zajmuję w tym meczyku. Na samym początku powiem wam, że jest to oczywiście dosyć dobre miejsce i w zasadzie łatwo tutaj zdobyć Moaba, jednak ma także swój jeden minus. Już wam tłumaczę, co jest tym minusem. Jak wiecie, w momencie kiedy wbijecie już specjalistę do samego końca, otrzymacie jako kolejny atut niewidocznego. Niewidoczny oczywiście chroni was przed wszelkiego rodzaju latającym ustrojstwem, ale tutaj mogą być małe problemy. Jeżeli w tym lobby, w którym będziecie grali, znajdą się jacyś ogarnięci przeciwnicy i będą mieli na przykład na serii ofiar ustawiony szturm, gdzie jednym tutaj z killstreaków będzie B2, mogą wam tutaj sprawić taką niespodziankę w postaci właśnie nalotu B2 na ten wycinek mapy. No i tutaj zaczynają się problemy. Mogą być to na przykład pociski z Reapera, ewentualnie AC-130 lub strzelca Ospreya, co w takim przypadku robimy, jeżeli zdążymy, mimo tego, że nie widać nas na mapie, a wiemy, że przeciwnik stara się w nas w jakiś sposób tutaj niepokoić. Jedyna szansa to proponuję wam uciec do tego budynku, gdzie na dach rzuciłem przenośny radar. Tam macie jakieś tam większe szanse na przeżycie i przetrwanie właśnie takich przykrych niespodzianek, o których przed chwilą wspomniałem. Co jeszcze mogę teraz wspomnieć o tym miejscu, które zajmuję? Oczywiście teraz wspomnę o plusach. Plusy są takie, że dookoła macie sporo respów, które będą dawały łatwy dostęp do kolejnych fragów, które zapewnią wbicie łatwego Moaba. Na pewno może zdarzyć się coś takiego, jak mi w tej rozgrywce, że mój radar przenośny zostanie zniszczony. To będzie w dalszej części tego materiału, ale jeżeli na pewno się skupicie, będziecie w stanie, tak jak ja, bez pomocy tego przenośnego radara właśnie wbić Moaba. Tym się nie przejmujcie, po prostu jeżeli jesteście na wysokim killstreaku, nie myślcie, że on został zniszczony, tylko nasłuchujcie i bądźcie bardziej elektryczni, a na pewno zdobędziecie i wbijecie tego Moaba także w tym miejscu. Jeszcze jedna taka dosyć ważna, istotna informacja, na co musicie zwrócić uwagę, oczywiście na snajperów, na strzelców wyborowych w tej grze, na tej mapie, ponieważ jest tu dosyć długa prosta, po której się poruszacie. Musicie pamiętać o tym, że jeżeli są to ogarnięci strzelcy, mogą wam przerwać bieg po tego Moaba, no i może być to przykre doświadczenie na przykład na 20 lub 22 killstreaku. To tak na właśnie do nawiązania, jeżeli chodzi o snajperów w grze w Call of Duty Modern Warfare 3. A teraz kolejna rzecz, o której chciałem wam wspomnieć. Nawiążę tutaj do komentarza, który napisał Mr. Susabowski.pl, pytając mnie, w czym jest problem, że na mapce Seatown przy 19 killstreaku ginie, nie może zdobyć Moaba. Oczywiście na to może się nałożyć kilka jakichś tam przyczyn. Jedna najprawdopodobniej najważniejsza to, że tracisz skupienie na tak wysokim killstreaku i myślisz ciągle, że nie dobijesz tego Moaba. Kolejna to to, że może się na to złożyć kilka innych rzeczy, takich jak przeciwnicy, których masz w lobby i którzy monitorują co jakiś czas tabelę wyników, widząc to, kto jaki ma killstreak, starają się wyszukać tego, który biegnie po Moaba. Ale ja mam dla Was niespodziankę. Postaram się już jutro w kolejnym gameplayu wrzucić specjalnie dla Was odkryte przeze mnie miejsce na mapce Seatown w rozgrywce Free for All, gdzie będziecie mogli bezpośrednio wpływać na to, czy obok Was odrodzą się przeciwnicy i dzięki właśnie temu będziecie mieli łatwy dostęp do kolejnych killstreaków, które pozwolą Wam zdobyć Moaba. Wydaje się to wręcz nieprawdopodobne, ale jednak po kilkudziesięciu meczach właśnie spędzonych w tym miejscu stwierdziłem, że jest to systematyczne miejsce, gdzie możecie, tak jak wspomniałem, wpływać na odradzanie się przeciwników. Jest to naprawdę dosyć ciekawe odkrycie z mojej strony. Nie spodziewałem się, że takie rzeczy mogą się dziać właśnie na rozgrywce Free for All i na pewno to, co Wam pokażę, będzie przydatne także dla Was i myślę, że dzięki właśnie temu poradnikowi kolejnemu z mapki Seatown niektórzy ci, którzy nie wbili do tej pory Moaba, zdobędą to. Ostatnią rzeczą, jaką chciałem Wam przypomnieć na sam koniec, to oczywiście ponowny tutaj jakiś tam kolejny komentarz mojego fejkowego nika, czyli Grandpa Fisha, który ma ban na koncie, ma zarejestrowaną blokadę. Chciałem zapytać Was, co myślicie o takich graczach, którzy podszywają się pod innych, którzy używają właśnie w grze na przykład mojego nika, tak jak jest w tym przypadku. Możecie też przeczytać sobie komentarze zamieszczone przez tego człowieka na moim profilu. Co myślicie o takich ludziach, którzy właśnie psują reputację innym, mimo tego, że sami są gdzieś tam oszustami w grze, sami mają zbanowane konto i starają się wciągnąć w takie nieczyste gry właśnie graczy uczciwych, takich jak ja, którzy jakiś tam styl gry prezentują i coś tam wam pokazują. Umieśćcie to po prostu w komentarzach pod tym materiałem, a ja z miłą chęcią poczytam. Nadmienię wam, że ten człowiek jest dosyć troszeczkę wiekiem podobnym do mnie, także tym bardziej mnie to dziwi, tym bardziej, że tak wnioskowałem z rozmowy, będąc z nim w lobby. Oczywiście jest to Polak. Możecie to stwierdzić po tym, że daje mi komentarze po polsku biegle w zasadzie, ale to już jest mało istotne. Pozostawiam wam tutaj link do mojego profilu Steam, możecie sobie poczytać te jego komentarze, a także link do jego profilu, byście wiedzieli, by nie akceptować zaproszeń właśnie od tego człowieka, który podaje się za mnie. Tyle z mojej strony. Jak widzieliście, Moab w zasadzie został wbity w bardzo łatwy sposób, a ja oczywiście zapraszam Was na kolejne materiały, które okażą się na kanale Carbo i Fish i kolejne serie Łatwe Moaby z dziadkiem Rybką. To tyle, pozdrawiam i do usłyszenia.